Bardzo krytyczną ocenę miasta i władz samorządowych przedstawiła Drużyna dla Leszna Adama Gbiorczyka.
Robić wszystko, żeby tak się stało, ponieważ jest to inwestycja potrzebna. Otóż projekt Drużyny dla Leszna powstał w zeszłym roku i niegdyś to projekt, który miał rozbić beton, który jest wzorem Warszawy, również w Lesznie, w Radzie Miejskiej.
Drużyna dla Leszna przedstawiła program w wyborach do Rady Miejskiej Leszna. Kandydat na prezydenta i jedynka w okręgu numer 4 Adam Gbiorczyk mówił o konieczności rozbicia betonu w Radzie, a jego drużyna jest według niego jedyną prawdziwą alternatywą dla zasiedziałych radnych. Najważniejszą inwestycją jest łącznik Gronowo dla rozładowania korków.
Dlaczego dojdziemy
Anna Domańska numer 2 w okręgu numer 4 sprzeciwia się remontowi pływalni Akwawit. Leszczynianie zasługują na porządny basen. Daniel Baldys ma pierwsze miejsce w okręgu numer 1, chce darmowego transportu miejskiego, przeciwstawia się betonozie.
Opracowując ten temat, doszedłem do tego, że jest to też element wykonywania szans, bo dużych miast, tak na przykład często podróżując czy po prostu stojąc w mieście, widzę, że inne miasta rozwijają się szybciej.
Krzysztof Berliński, numer 1 w okręgu numer 2, postuluje zerowy czynsz w lokalach MZBK dla powstających firm. Chce, by Leszno stało się strefą ekonomiczną.
Uważam, że Leszno
Łukasz Goryniak, jedynka w okręgu numer 3, mówił, że miasto umiera, chce ochrony zieleni i mniej chciwych stref parkingowych oraz darmowych toalet publicznych.
Jeżeli chodzi o moją motywację, zrobiłem jeździć.
Zwrócił uwagę na brak schronów i informacji dla mieszkańców Leszna, jak zachowywać się w obliczu zagrożenia.
Na przykład
Hubert Książkiewicz ma drugą pozycję w okręgu numer 2. Przez zajęcia sportowe chce walczyć z otyłością. Sprzeciwia się zbiorowej odpowiedzialności za brak segregacji odpadów, nie chce emigrantów w Lesznie.